Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maras, a to jest zagramy w Warframe, takie luźne granie. E, słuchajcie, to jest taki filmik informacyjny dla was. Ja będę sobie tutaj grał mm, tak, po prostu luźno i pogadamy sobie na temat, co będzie się działo u mnie na kanale. E, słuchajcie, e, teraz mam <laughs> jeszcze ogień w pracy, taki dosyć średni. Mogę tak powiedzieć, nie mam za bardzo czasu na nagrywanie i jeszcze mi się tutaj trochę spraw a propos ślubem zaczęło łapać, to jeszcze taki mm, dodawanie filmów zacznie się utrzymywać na moim kanale. Yy, po jednym odcinku dziennie, mam jeszcze troszeczkę nagranego Just Cause'a. Tak więc no, musicie się przygotować, że jeszcze chwilę taki stan się utrzyma. Yy, ja chcę już pomalutku zacząć nagrywać yy, jakieś serie, żeby potem był wysyp tych filmów. I słuchajcie, filmy nie będą dłuższe e, jak dwadzieścia minut. W sumie napiszcie mi nawet w komentarzach, jakie długości filmów by wam odpowiadały. Bo naprawdę nie wiem. Ej, chodź tu, kolego. I słuchajcie, nad seriami, jakimi myślałem, to będzie Intrusion dwa. Trochę skupię się też na grach indie, y, indykach, tak potocznie nazywanych. No i co? Moje proponowane serie dla was to jest yy, seria Medievala. Mm, oczywiście serię Medievala, no jakby wam to powiedzieć, ludziska, na pewno będą to wszystkie dodatki z Medievala dwójki i jeden mod. Tak na początek. Eee, potem co? Parę gierek z Warframe'a. Mount and Blade. I jeśli byście chcieli jakiś film zobaczyć, to piszcie. Na pewno jeszcze Hitmana zacznę nagrywać pomalutku. O, całą sagę. Razem z Hitmanem Rozgrzeszenie. Czy tam zwanym Absolution. I nie wiem co dalej. Słuchajcie, <laughs> naprawa tytułów na moim kanale filmów, no to będzie dosyć dla mnie ciężko teraz. Tak za bardzo nie mam się kiedy czasu usiąść do tego na spokojnie. Mam nadzieję, że trochę sobie w niedzielę czasu wysmyczę i to już na- będzie naprawione. <clears throat> O to cholery jedna. I uwierzcie mi, naprawdę długi czas nie nagrywam w ogóle żadnych filmów. Także no, będę musiał się trochę teraz przyzwyczaić do mojego komentowania.
O, tak lepiej będzie. A! Nie zdążyłem. No. I po sprawie. Chyba sobie wybrałem złą grę jak nagranie i komentowanie. O. O, świetnie, mod wpadł. Okej. I przy okazji dodatkowe główienko zrobione. No okej, teraz tylko gdzie się muszę udać? No i słuchajcie, tak się będzie sprawa u mnie na kanale yy, wyjaśniać powolutku. Jakieś chcecie inne serie, żebym zaczął nagrywać, to piszcie. Zobaczymy, co da się z tym zrobić. A vlogi ludziska. Mm, nieszczęsne. No to z tym będzie troszeczkę jeszcze problemu. Muszę się naprawdę usiąść do tego. Mam masę tematów, ale po prostu nie mam czasu, kiedy tego zrobić. Dzisiaj może troszeczkę jakiegoś jednego vloga nagram. Jak mi się uda to załatwić. O, pięknie. Okej, gdzie to jest, to jest terminal? No i co, i to na kanale chyba ode mnie wszystko, co by było. Słuchajcie, ja chciałem zrobić jakieś Q and A, ale to jeszcze chyba nie wypali. Bo pod jeden z filmów yy, o tym mówiłem i to nie wypaliło za bardzo. Okej. Słuchajcie, jakieś teraz z, co jakie gry nowsze będę robił. Na pewno zrobimy sobie z Pawlakiem Saints Row czwórkę.
We've got robots inbound.
Eee, nie wiem, jak to wyjdzie. Zobaczymy.
A cholera, zaczyna się to ciężko robić w tej grze. Yy, aha, bym zapomniał jeszcze ludziska jednej sprawie. Streamy. No. Na streamie na pewno znajdę jakiś czas. Mam nadzieję, że następny stream mm, będzie jakoś zrobiony jutro, w sobotę i w niedzielę. Żebyście mogli sobie coś tam obejrzeć. To taka sprawa. No i ogólnie chyba wszystko. A, dziadostwo. Nie, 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 nie. To za hamidło jedne. Okej. Szybciutko do terminala i żeby mi tutaj za dużo życia nie zabierało. Tu się jeszcze chcę trochę pokręcić. No. I sprawa załatwiona. Okej, co my tu mamy? Czysto. Okej, można iść wyżej. I co, słuchajcie, ludziska, zależy mi na takiej sprawie, żebyście napisali, jakie długie odcinki są, bo ja sam proponuję do was yy, mm, odcinki nie dłuższe niż dwadzieścia minut. W sumie tak i tak, to nikt nie ma siły na, na oglądanie dłuższych odcinków. Ja bym wyrąbał dwa pół godziny albo trzy w, w ciągu dnia, no to chyba niektórym osobom się to znudziło. Okej, no teraz się troszeczkę nacieszymy tą grą. Muszę jakoś wrócić do, do nagrywania. Mój komentarz na pewno będzie teraz troszeczkę gorszy, jak ostatnio. O, nie tutaj. No jaki cham, gdzie się on chowa?
No. Pięknie. Hmm. Coś zostawił? Nie. A szkoda. No słuchajcie, tak jeszcze jedna sprawa do was. Co by się podzieli, byśmy zrobili sobie klan w Warframe'ie? Tak już dosyć się wciągnąłem w tą grę. Lubię sobie w nią pograć. No, dobra, sprawa opanowana. Nie wiem, ja założę jakiś tam klan i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co za cham. No, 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 no. No, pięknie. Dobra. Ciśniemy dalej. No to za czym co czekać? No dobra, ile to jeszcze ich będzie? No, pięknie. Ja się... Jeszcze nie przeładowałem, cholera. Okej, powinien być teraz spokój. No, jeszcze jakbym teraz zginął, to by było pięknie. No. Robaczek mi <laughs> eksplodował. Niedobrze. Mój pomocnik. A w sumie nawet i dobrze. Może po cichu ich wszystkich pozabijam. Okej, ktoś do mnie strzelał, bo mi się wydawało. Dobra, sprawa załatwiona. Padłeś? No. Okej, to wszyscy? A, bez jaj. Myślałem, że będzie jeszcze lepsza zabawa.
Dobra, uciekamy do punktu ewakuacji i na dzisiaj sobie ten odcinek ludziska kończymy. Słuchajcie, tak więc no plan na następny dni będzie Just Cause dwa. Ja sobie go nagrywał tam na spokojnie. Ehm, po jakimś jednym odcinku dziennie, żeby po prostu mieć ten zapas tych filmów. Ja resztę serii zacznę sobie kontynuować pomalutku. I będę was informować, jaki jest stan obecny wszystkich moich filmów i projektów. Jakie robię, jakie skończyłem i kiedy one będą się ukazywać. Tak więc co ludziska, ja byłem Maras, to był taki szybki filmik informacyjny, trochę taki rozkojarzony jestem, no ale wybaczcie mi to. No i co ludziska, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!